Daszbur, witam Was serdecznie na kolejnym wyjściu. Czekajcie, żeby złapać, żeby mnie było widać delikatnie. Chciałbym się z Wami na początku przywitać, złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Wybrałem się dzisiaj na polowanie ze strzelbą, z breneką. Wziąłem ze sobą jeszcze śrut na lisa. Może święty Hubert będzie łaskawy i wystawi nam coś w ten świąteczny poranek. Mamy dzisiaj dwudziestego piątego grudnia, więc jak mówiłem wcześniej, chciałem Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Od siebie, żebyś, na pewno żebyście byli zdrowi, otaczali się wzajemnym szacunkiem, miłością. I na pewno będę, będę nagrywał jak najczęściej teraz filmy, żebyście też widzieli, co się dzieje, jakie są efekty w łowisku. Dzisiaj, tak jak mówię, wybrałem się ze strzelbą, mam ze sobą brenekę, mam ze sobą śrut na lisa, że idę na jakiś spacerek z rana. Po wczorajszej kolacji trzeba troszeczkę spalić kilogramów kalorii. No i ruszamy. Jak będzie się coś działo, będę Was informował na bieżąco. Daszbur. Słuchajcie, jaka fajna sytuacja. Odeszłem od samochodu jakieś dwieście pięćdziesiąt metrów, trzysta. I trafiło mi się poroże jelenia. He, jakie ładne. Ładne poroże jelenia mi się trafiło, patrzcie. Zeszłoroczne. Taki fajny fart. Czekajcie, rozjaśnię wam, będzie lepiej widać. O, zobaczcie. I jakie fajne poroże jelenia mi się trafiło. Dziesiątaczek. Piękny. Naprawdę fajny. Święty Hubert łaskawy. Dał mi poroże jelenia na samym początku świątecznego wyjścia. No, ogólnie jestem w takim fajnym terenie. Teren jest taki częściowy, taki dosyć gęsty, leśny. Wabiłem chwilę i kruków lata od groma. Ruszam dalej. Chwilę powabimy teraz. Mamy siódmą, siódmą czterdzieści.
Także strzelba jest ze mną. Jak widzicie, i czekamy na rozwój sytuacji. Niestety nie udało mi się zwabić drapieżnika, ale idę dalej. Może gdzieś po prostu spotkam i na cmoknięcie przyleci. Jestem w takim fajnym terenie. Jak zobaczcie, znalezione poroże sobie wisi przy pasku. A ja ruszam dalej w poszukiwaniu dzików. Powabiliśmy chwilę. Zobaczymy, co się będzie działo. W takim terenie. Tam jest teren mokry. Tutaj mam płot. Może akurat coś się wydarzy.
Niestety święty Hubert nie chce mi wystawić drapieżnika. Jeszcze do tego zaczyna padać deszcz dosyć mocno. Przejdę się jeszcze kawałek i będę kończył polowanie. Myślę, że jak się nic nie wydarzy, to widzimy się dopiero koło samochodu. Patrzcie, stoi byk Daniela. Ładne byczysko. Ładny byk stoi. Zaraz, a, zawinął, widzieliście? Spłoszył się. Także na dzisiaj już kończę polowanie. Nic się nie udało pozyskać. Ani drapieżnika. Nawet nie widziałem drapieżnika. Widziałem Daniele sarny. Dzików też nie było widać, tak jak widzicie, ze strzelbą dzisiaj. I chciałbym wam jeszcze raz życzyć zdrowych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia. Nie wiem, czy coś nagram, także jeszcze ode mnie szczęśliwego nowego roku. Samych sukcesów, opatrzności świętego Huberta, świętego Eustachego i wszystkiego co najlepsze. Pozdrawiam Was. Darz bór.